Zaczynamy niedzielę w Rapallo. Plan na dzisiaj jest następujący. Idziemy najpierw ze 3 km chyba do sąsiedniej miejscowości Santa Margherita.
Tak jakoś.
Tam postaramy złapać się autobus i jedziemy do Portofino. Taki mamy plan. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Cały czas ścieżka prowadzi wzdłuż drogi, ale idzie się na razie bardzo przyjemnie. Po godzinnym spacerze doszliśmy do Santa Margherita. Stoimy teraz tutaj na pomoście i zastanawiamy się, czy iść dalej z buta, czy trzymać się planu i iść na autobus.
Skręciliśmy jednak trochę w miasto w poszukiwaniu kawy. I mi się bardzo podoba, że nawet w niedzielę w centrum miasta jest rozstawiony stragan z warzywami, z owocami. Można kupić świeże, nawet w niedzielę. Świetna sprawa.
Na straganach zainteresowały nas wystawione prawdziwki. U nas sezon jest, ale tutaj widocznie chyba też.
Znaleźliśmy pyszną kawę i rogaliki z pistacjami. Zaraz będę próbować. No dobra, jesteśmy już po pysznej kawce i rogaliku. Stwierdziliśmy, że jednak zapomniałam, gdzie idziemy.
<laughs> Do Portofino idziemy. Zostało nam jakieś 5 kilometrów. Mieliśmy jechać autobusem, pójdziemy na pieszo. Droga przy morzu, więc może będzie fajnie. A jeszcze nie powiedzieliśmy, że za cappuccino i za rogaliki z pistacjami zapłaciliśmy
Cappuccino po...
2,50. Tak, 2,50 euro i rogalik euro 40.
Tak.
Także w sumie, jeżeli w takim miejscu, bardzo przystępny bym powiedział.
Ceny przystępne. Dokładnie, dokładnie.
Czyli jesteśmy zadowoleni, najedzeni, napici, ruszamy w drogę.
Zostawiamy Santa Margherita za plecami i idziemy w kierunku Portofino. A Ilona jeszcze chciała chyba coś dopowiedzieć.
Nie, ja tylko chciałam tu wejść. Zobaczcie, jak ten chodnik pięknie prowadzi. Z jednej strony ulica, z drugiej strony morze. Powiem, że żal jechać autobusem. Musimy tędy iść.
Ścieżka, którą cały czas szliśmy przy morzu, właśnie się skończyła. Została tylko droga i teraz kieruje nas tutaj w bok prosto na tą górę. Za chwilę ją pokażemy. I zostało nam jeszcze 1,5 kilometra do Portofino, więc myślę, że damy radę. Tu właśnie jest pięknie pokazana cała trasa, którą przeszliśmy, czyli start w Rapallo, a my jesteśmy już w Paraggi i zostało nam tylko tutaj ten kawałek do Portofino. Idziemy.
Ta trasa też jest naprawdę malownicza. Zobaczcie.
Na razie cały czas pod górę. Przed nami cel naszej trasy, czyli zatoczka z miasteczkiem Portofino. Jesteśmy już w centrum, w samym porcie. Trochę się tutaj pokręcimy i pokażemy Wam, jak to miasteczko pięknie wygląda.
Stoimy teraz na głównym placu w Portofino i podobno tutaj można często spotkać jakieś hollywoodzkie gwiazdy. Zobaczymy, czy się uda kogoś sławnego namierzyć.
Tak sobie spacerujemy po tym miasteczku i mamy takie porównania.
Wszystkie te miasteczka właściwie bardzo podobne są. Jakby je tak wymieszać, te nagrania, to trudno by było rozróżnić, które nagranie jest z którego miasteczka. Wszystkie ładne, ale bardzo podobne.
Dokładnie, bardzo klimatyczne, przyjemnie się tutaj spaceruje.
Wdrapujemy się tutaj ostro pod górę po schodach. Tu jest kościółek i taki punkt widokowy na zatoczkę. Myślę, że będzie warto. Kupiliśmy bilety tutaj w automacie. Podjechał akurat autobus 782 i pojedziemy z powrotem autobusem do Santa Margarita. A potem będziemy myśleć, co dalej. Dojechaliśmy autobusem do Santa Margarita i przerwa na latte macchiato. Wyborne. Po krótkim odpoczynku jednak idziemy na nogach. Mamy teraz tutaj z Santa Margarita do Rapallo jakieś 3 km. W nogach mamy już, ile mówię?
13.
13, no to jeszcze 3, będzie 16. <laughs> Chyba damy radę jeszcze.
Musimy. Za bardzo chyba nie ma teraz autobusu, także pójdziemy na nogach.
Nie ma za bardzo wyjścia.
Na trasie co kawałek są takie ławeczki. Można sobie usiąść, odpocząć. Rafał właśnie, tak jest, Rafał właśnie już odpoczywa.
Zapić.
A ja wam pokażę jeszcze widok.
Wróciliśmy do Rapallo i chyba na dzisiaj już nam wystarczy spacerów. Na zakończenie dnia dzisiaj mamy pizzę. Ilona oczywiście testuje. Jak ta?
Ta jest pyszna.
Lepsza niż wczorajsza?
Podobna.
Trochę inna?
Trochę inna. Zupełnie inaczej zrobiona. No, zupełnie nie.
Każdy z nas ma osobną pizzę, bo dzisiaj zrobiliśmy 17 km, także kalorie trzeba uzupełnić.
Dokładnie.
A siedzimy sobie w takiej restauracji przy deptaku i tutaj tędy już się idzie prosto nad zatokę.
A po pysznej kolacji, jaką zjedliśmy, na zakończenie dnia jeszcze lodziki. Ja mam oczywiście pistację, a Rafał mango i pistację.
Zaczynamy kolejny dzień. Jest poniedziałek rano, a my już idziemy na stację kolejową, bo jedziemy do sąsiedniej, nie, dwie miejscowości dalej, na wybrzeże. Miejscowość się nazywa Camogli, jakoś tak. Idziemy kupić bilet i wsiadamy do pociągu. Bilety mamy już kupione. Kupiliśmy tym razem w okienku, bo było otwarte, ale jakby ktoś chciał, to są też automaty. Zapłaciliśmy 2,40 euro od osoby za podróż w jedną stronę. Przed wejściem na peron należy skasować bilet. I już idziemy. Ze stacji kolejowej takimi schodami prosto w dół próbujemy dostać się na poziom morza.
Zwiedzanie miasteczka to trzeba zacząć od pysznej kawy i croissanta. Kawa jest przepyszna, a jeszcze trzeba siedzieć z takim świetnym widokiem. Też przepyszny.
Zobacz, jaka ośmiornica.
Już, <laughs> a faktycznie.
Ale duże.
Zbliżę ją sobie trochę. Może ją będzie widać, chyba że zdąży uciec.
Ucieka.
A to się szybko porusza. Mhm. Już rybacy wypływają daleko w morze, a ona tutaj w samym porcie. Weszliśmy na fortecę i teraz mamy nadzieję, że to będą fajne punkty widokowe. Jesteśmy pod ogromnym wrażeniem kolejnego włoskiego miasteczka. Każde jest w swoim rodzaju bardzo specyficzne. To nas zachwyciło kolorami tych kamienic, wysokością tych kamienic. Jak wcześniej gdzieś wyczytałem, podobno pomagało to rybakom wrócić z połowów z morza, bo te kolory rzucały im się w oczy i potrafili rozróżnić, że są na miejscu. Także zdecydowanie polecamy też tą miejscowość, żeby ją odwiedzić, chociaż na pół dnia, a warto.
Na zakończenie zwiedzania tego pięknego miasteczka kupujemy sobie kalmary. Albo
Odebraliśmy nasz rożek z kalmarami. Ilona jak zwykle będzie testować. Bardzo lubi kalmary, więc sądzę, że będą ok.
a, gorące.
Nie popatrz się.
Pyszne. Nawet nie wiem, jak opisać.
<laughs> Zaraz tutaj przy deptaku jest tylko jeden taki lokal, więc polecamy. Siedzimy już w pociągu. Właśnie ruszył i wracamy do Rapallo. Bilet kosztował 2,40 od osoby. Generalnie jesteśmy bardzo zadowoleni z podróży włoskimi kolejami. Co pół godziny z miasta do miasta bezproblemowo. Wydaje mi się, że to jest całkiem fajny sposób na zwiedzanie Włoch.
Dokładnie.
I pociągi są bardzo przyjemne.
Szliśmy już do mieszkania, ale Ilona po drodze wypatrzyła otwartą gelaterię i właśnie wcinamy lody. Ja mam stracciatelle i pistacje, a Ilona widzę, że tam jej się topią pistacje, więc musi kończyć nagrywać, bo jej uciekną. Lody zjedzone. Wracamy teraz na chwilę do mieszkania i po drodze nagram wam tutaj panoramę zatoki Rapallo. Jest godzina 17. My zgłodnieliśmy, a niestety restauracje czy tam pizzernie otwierają się z reguły później, koło 19 chyba. Całe szczęście, że kupiliśmy... Czekaj, co to było?
Focaccia.
Focaccię.
Piekarnie są otwarte. Ja sobie wzięłam z pesto.
Już pokazuję z bliska.
Taki duży ułamała się. Tak fajnie wygląda.
To jest to, a ja brałem z oliwkami, to później jeszcze pokażemy. A Ilona przetestuje.
Ale dobre.
I faktycznie pesto.
Pesto jest bazyliowo-orzeszkowe.
Aha, to chyba dobre.
Pyszne.
To później spróbuję. To akurat tym przekąsimy i potem wieczorem jeszcze zobaczymy, czy pójdziemy na jeszcze jedno jedzenie.
Pewnie na makaron.
<laughs> Ja, uwaga, bo mi papier odlatuje. Tak wygląda focaccia z oliwkami. Zaraz spróbujemy. Dobra, ale oliwki greckie lepsze. Opuszczamy już nasze mieszkanie. Idziemy odnieść klucze do skrytki na płocie. I dalej... Nie, jeszcze kawę zrobimy, bo chciałem powiedzieć, że idziemy na stację i jedziemy z powrotem do Pizy, ale jeszcze mamy czas na kawę i rogalika prawdopodobnie.
Dokładnie, na pożegnanie.
Un caffè macchiato, un latte di mandorla, un caffè lungo.
Un panciotto e una brioche con la crema.
Mamy już pyszne cappuccino i rogaliki z pistacją. Powiem tak, zajęło nam jakieś 15 minut szukanie rogalików właśnie z pistacją, a okazuje się, że oni je nadziewają na doczekaniu, na życzenie. Ale kawa jest przepyszna.
Po dwugodzinnej jeździe dotarliśmy ponownie do Pizy. Mamy teraz 12:20, na lotnisku musimy być koło 6. W sumie mamy 6 godzin jeszcze, żeby się pokręcić po mieście. Zaparkowaliśmy w pizzerii. Ilona tu już próbuje.
Prawie zjadła. A pizza jest ta sama, którą jedliśmy pierwszego dnia tutaj w Pizie.
Mamy dwie margarity.
Przepyszna.
Naprawdę świetne. Za jedną płacimy 6 euro, a siedzimy sobie tutaj przy głównej drodze prowadzącej do Krzywej Wieży z takim widoczkiem. Generalnie bardzo polecamy. Butelka wody 1,5-litrowa w przeciętnym sklepie tutaj w centrum Pizy kosztuje 1,5 euro. A pod samą Krzywą Wieżą jest Carrefour Express. Mówię, wejdziemy zobaczyć, bo tam powinno być taniej. Nie, też jest 1,5 euro. Ale mam dla was tipa. Po przejściu jakichś 100 metrów w głąb którejś uliczki jest następny <laughs> Carrefour Express. I tu można wodę kupić już za 30 centów. Więc parę kroków w bok i nie trzeba płacić 1,5 euro. Na tym moście jeszcze nie byliśmy, a idziemy teraz w kierunku tego tutaj zabytkowego kościoła. Jakby ktoś chciał, to można zwiedzać też taką ciuchcią z przewodnikiem. Wróciliśmy do naszego punktu startowego, czyli na międzynarodowe lotnisko w Pizie. A za 2 godziny mamy lot powrotny Ryanairem do Wrocławia. I teraz podsumowując nasz krótki wyjazd, krótki, bo czterodniowy. Piza, później pociągiem do Rapallo, później na piechotę i trochę autobusem dotarliśmy do Portofino, po drodze Santa Margherita. A kolejny dzień pojechaliśmy do Camogli i wróciliśmy z powrotem do Pizy. Wydaje nam się, że dość dużo miejsc odwiedziliśmy i wszystkie było warto, do wszystkich warto było zajrzeć. Generalnie wyjazd bardzo udany.